Siedziałem sobie ostatnio spokojnie w swoim pokoiku, zmęczony po robocie jak w każdy wtorek. Nagle słyszę takie łobudu jebudu! Myślę, cholera jasna, co się wydarzyło? Szybko pobiegłem do dużego pokoju zobaczyć, co się stało. Nie mogłem uwierzyć własnym oczom. Cały pokój zdemolowany. Ściany obsmarowane jakimś smarem. Wszystko czarne. Meble poprzewracane dookoła. Telewizor leży na podłodze. Pijany stary przygnieciony kanapą. Myślę, cholera jasna, co tu się wydarzyło? Ruskie zaatakowały? Nie. Lepiej. Polska awansowała na mundial. <laughs> No i jak to mówią tasiemce, innego wyjścia nie było. Całą noc upijałem ze starym awans. Obudziliśmy się w chacie Roberta Lewandowskiego.
Nieważne co grane, lecz ważne wygrane. Lewy znów strzelił bramę, mundial czeka w Katarze. Nie martwię się deszczem, czy brakiem wszystkich świateł. Nie mamy żadnych zmartwień, kibicujemy wszyscy razem.